Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować w domowych warunkach pyszną dubajską czekoladę. A zobaczycie, że nie jest to wcale takie trudne, jak może się wydawać. Na początek rozpuszczamy mleczną czekoladę, oczywiście w kąpieli wodnej, aż będzie miała taką konsystencję. Wylewamy ją do specjalnej silikonowej formy, rozprowadzamy równomiernie i chowamy do lodówki, aż się schłodzi i stężeje na jakieś 40 minut. Następnie pistacje. Ja wybrałem te solone, obieram je, następnie siekam dosyć drobno, przekładam do miski, dodaję ciasto kadaif, to jest takie makaronowe tureckie ciasto, które można zamówić przez internet. Następnie pasta pistacjowa, pyszna, kremowa, słodzona pasta pistacjowa. Do tego roztopione masło, całość mieszamy. Wyjmujemy czekoladę z lodówki i wykładamy na nią właśnie powstałą masę. Zalewamy pozostałą roztopioną czekoladą, rozprowadzamy równomiernie i chowamy znowu na 40 minut do lodówki. Otrzymujemy cudowną, pyszną, dubajską, domową czekoladę o wadze 430 gramów. Jest to naprawdę kawał tabliczki czekolady.